Dzisiaj podam Wam prawdziwą receptę na szczęście. Na takie prawdziwe, głębokie szczęście. A więc słuchajcie. Przede wszystkim przestańcie szukać szczęścia w kupowaniu rzeczy materialnych. Przestańcie szukać szczęścia w nawiązywaniu związków, relacji, tudzież innych takich rzeczy. Prawdziwe szczęście, prawdziwą radość, jaką człowiek może mieć, ma tylko i wyłącznie w sobie. Trzeba to tylko znaleźć. Żeby być szczęśliwym, to wystarczy tak naprawdę cieszyć się z tego wszystkiego, co się ma. Nawet jeżeli jest tego mało, cieszyć się z tego, co się ma, cieszyć się z tego, co się robi, cieszyć się z tego, że jest się w takim, a nie innym miejscu. To jest prawdziwa recepta na szczęście. Możecie mi wierzyć, bo jest to przetestowane. A więc kończąc, moi drodzy, pamiętajcie, że prawdziwe szczęście i prawdziwa radość jest w was. Nie w ludziach na zewnątrz, nie w rzeczach, które kupujecie. To jest w was. Korzystajcie z tego i bądźcie radośni. Tego wam życzę z okazji Halloween.